Martynka, jest taka sprawa. Klient chciałby, żeby z tego śrubunku czterocalowego zredukować na 1/8. Damy radę?
Damy.
Od czego startujemy? Co będziemy wkręcać?
Możemy wkręcić nypel redukcyjny.
Tak, żeby uratować klienta, to damy żeliwny. Docelowo można by było sobie podmienić, a w ciągu 10 dni dostarczymy nierdzewny. Ten śrubunek może ma trochę większe ciśnienie. Wkręcam sobie nypel tak do 16 bar. On wytrzyma. I to jest 4 na 3 cale. I teraz dajemy dalej.
Mufa redukcyjna zredukujemy od razu na mniejszy rozmiar.
Aha, dobra. To daj tą mufę. To jedziemy z mufą. Ona ma gwinty BSP, stal nierdzewna. Tutaj mam według normy, czy ma 150 LBS-ów. Mufa nieredukcyjna. Czyli zobaczcie, tutaj jedziemy żeliwo, stal nierdzewna i stal nierdzewna. Przypominam, że redukujemy z 4 cale na 1/8 cala. Zobaczymy, czy nam się uda.
Możemy teraz dać bushing.
Dobra, mam bushing. To jest ta sama seria produktowa. To dobrze, bo się dobrze wkręca. Bo nie wszystkie produkty, jak macie z innej serii albo inny producent, to one tak nie do końca się potem ze sobą ładnie łączą. Mamy teraz śrubunek nyplowy i ten śrubunek ma w środku uszczelnienie stożkowe, czyli metal-metal, nie ma uszczelki. Jestem teraz na 2 calach. Ten śrubunek widzę, że ma wybite wytopy, jakbyście potrzebowali atest. Gdzie jest wytop? Pokażę Wam. Jest wytop. I ten wytop, taki sam numerek znajduje się na ateście 3.1. Atest 3.1 to jest taki pełny atest. Martynka, skończyliśmy na 2 cale. Kręcam 2 na 1. To teraz zaworek z Genebre DN25. I tu jest PN25 ciśnienie na 25 bar. Jakby mi tutaj ta rączka przeszkadzała, to wtedy motylkowe byśmy mieli, czy nie?
Mamy motylkowe w ofercie.
Okej, no to jeszcze kawałek mamy do 1/8.
Możemy teraz użyć przedłużki z gwintem zewnętrznym.
A, ale to mi tak średnio się widzi ta przedłużka, bo jest żeliwna. Coś innego musimy wymyśleć.
Możemy zredukować mufą cala na pół.
O, super. Dobra. Mufa redukcyjna. Wkręcam. Coraz ciężej. Dobrze, a teraz już prawie już kończymy, tak? Teraz z połówki co mamy?
Możemy dać nypel.
Bo na końcu musimy wkręcić 1/8. Dobra, super. Widzę, że cały czas ta sama linia produktowa. Wkręcam nypelek, to jest 1/2 na 150 LBS-ów.
Możemy zredukować mufą redukcyjną z gwintem zewnętrznym.
Taka wysokociśnieniowa na 206 bar. Trochę tutaj jest za gruba. No ale niech będzie. Awaryjnie skręcamy. Jak awaryjnie skręcamy, to wszystko pasuje. 316 tu jest, widzę.
Dokręcamy mufkę 1/8.
Martynka, mi ten gwint tutaj coś nie pasuje. Może byśmy to zamieniły. Zobacz, nie chce mi się wkręcić.
Oczywiście możemy zamienić.
Nie, taki maluszek, mufa redukcyjna 316.
O, czyli że już wyprowadziłyśmy. Pokazywałam na początku, ostatnio daję nypelek na 1/8. Wkręcam. Dobra, okej. Taka armata nam wyszła, zobaczcie. Dobra, Martynka, a powiedz mi, jakbym chciała iść dalej w las, czyli że z 4 cali chciałabym iść na 5-6 cali, to damy radę czy nie?
Damy nyplem.
Nypel, tak? Ale czterocalowy nierdzewny czy jaki?
Może być nierdzewny lub żeliwny, w zależności od tego, co klient potrzebuje.
Ale to w ofercie chyba tam się kończy na 4 calach. 4 na 5 nie damy rady.
Nie.
Nie. Czyli z 4 na 5 byśmy nie dali rady, tak? A pokaż te elementy 5 cali i 6 cali. Jakie to by było wielkościowo? Pokażesz? W ofercie mamy tylko mufki ze stali czarnej w tych rozmiarach. Nierdzewkę chyba pod zamówienie, ale musiałabym sprawdzić. Pokaż.
Mufa 5 cali.
Czyli tu jest piątka jeszcze, zobaczcie, ale już nie przeredukujemy tego nyplem, bo nie mamy. A pokaż tą
6 cali.
6 cali. Tak wygląda. Jeszcze by trzeba było dalej iść. No ale już nie damy rady. No dobra. A powiedz mi, jakbym chciała sobie teraz to wszystko zamówić, to podasz mi kody, spiszesz?
Oczywiście.
U nas wygląda to tak, że każdy produkt, który pokazuję, ma swój kod. My możemy Wam podać te kody i potem możecie te kody używać do zamówień i wtedy wszystko wiadomo. Powiedz, Martynka, a jakbym chciała, żeby szybciej zredukować ten rozmiar z 4 cale na 1/8, damy radę, żeby to było krótsze?
Oczywiście.
Czyli po prostu byśmy musieli tutaj szybciej redukować te rozmiary. Na przykład zamiast tej mufki 3 cale, dale na 2 i 1 druga, od razu dać 3 cale na przykład na 1 albo 3 na 2. Gdyby się szybciej zredukowało, byłoby krótsze.
Oczywiście, że tak.
Jeżeli jesteście zainteresowani naszą ofertą, to zapraszamy Was serdecznie do kontaktu. Uratujemy nawet w takich trudnych przypadkach, żeby przeredukować 4 cale na 1/8 cala. Macie problem z doborem produktu, zapraszam do naszego działu handlowego. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, potrzebujecie szybko zredukować rozmiar, zadzwońcie do naszego działu handlowego albo napiszcie do nas. My Wam szybko dobierzemy taką konfigurację albo krótszą w stali nierdzewnej, czarnej. Zapraszamy Was do kontaktu i do przeglądania naszego sklepu www.sklep.polberis.pl.